Drodzy, chciałbym teraz przypomnieć fragment Ewangelii Świętego Jana, dokładnie z rozdziału 15, fragment, który pięknie nam powie o tym, jak naprawdę wielką przeszkodą jest grzech ciężki, gdy się modlimy i gdy czasami dziwimy się, że ta modlitwa jakoś jest nieskuteczna, ale posłuchajmy tego, co nam mówi Pan Jezus. On to bardzo ładnie wyjaśnia. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Wytrwajcie więc we mnie, a ja będę trwał w was. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Drodzy, ktoś powie, jak nie możemy uczynić? Przecież my się modlimy cały czas. My się modlimy za Kościół Święty, za papieża, my się modlimy za biskupów, za kapłanów, za sprawy naszych parafii. A ksiądz nam mówi, że to jest nieważne w tym czasie, kiedy mamy grzech. Tak, to prawda, dlatego że to Pan Jezus nam mówi o tym, że nie możemy podobać się Panu Bogu, gdy trwamy w grzechu. I czasami gdzieś diabeł, zły duch, albo bywa, że nasza pycha nie pozwala nam dostrzec naszych grzechów. Czasem może pewna rutyna powoduje, że nie widzimy naszej grzeszności i trwamy w takim przekonaniu, że nasza modlitwa jest dobra, że Panu Bogu się podoba, ale jednocześnie doświadczamy takiej pewnej duchowej posuchy i czasami skarżymy się: proszę księdza, modlę się już długi czas za mojego męża, za moją żonę, za moje dzieci, nie widzę zmiany, nic się nie zmienia. Dlaczego tak jest? I dopiero w czasie spowiedzi wychodzi, że osoba może i modli się gorliwie, ale trwa na przykład w jednym albo w kilku grzechach ciężkich i uważa, że ta modlitwa powinna być skuteczna, ale niestety skuteczna nie jest. Pamiętam kiedyś taką sytuację, gdy właśnie ktoś mi się skarżył, że modli się za część swojej rodziny i nie ma owoców, a ta modlitwa już trwa 15 lat. I ja wtedy Spotykam tę osobę w spowiedzi świętej i okazuje się, że ona już od 30, nawet 40 lat trwa w grzechach ciężkich, przyjmuje świętokradzko następne, kolejne spowiedzi święte, komunie święte, ponieważ nigdy ta osoba nie spowiadała się z grzechów dotyczących na przykład szóstego przykazania, pierwszego przykazania, czy piątego, albo były grzechy związane z ósmym przykazaniem, na przykład złorzeczenie, jakaś wielka obraza, zamknięcie serca i nie ma owocu. Ta modlitwa nie skutkuje. Pan Jezus mówi to bardzo, bardzo wyraźnie. Potrzebna jest stan łaski uświęcającej, czyli Duch Święty, aby w nas działał, aby w nas czynił tę modlitwę. Modlitwa jest także darem, jest łaską. Stąd trzeba, abyśmy trwali w łasce uświęcającej za wszelką cenę, abyśmy, jak podpowiada święty Paweł apostoł, opierali się grzechowi aż do krwi, byśmy nie pozwalali zwyciężyć grzechowi, ale także przez to i złemu duchowi, który jak lew ryczący krąży i patrzy, kogo pożreć, czyli jak nas zniszczyć. Najpierw zły duch będzie chciał zniszczyć naszą przyjaźń religijną z Panem Bogiem, naszą więź religijną. Potem będzie chciał zniszczyć nasze przekonanie, że warto żyć według przykazań Bożych, kościelnych, że warto pracować nad sobą, nad charakterem, nad rozwijaniem życia religijnego, moralnego. I wreszcie trzecie, będzie niszczył naszą duszę i nasze ciało w tym wszystkim, co tylko się da niszczyć. Bardzo, bardzo konsekwentnie, bardzo czasami dynamicznie. Dlatego nie można lekceważyć nauki Pana Jezusa, który mówi, musimy być wszczepieni w życie samego Boga, a dokonuje się to nie tylko przez Chrzest Święty, ale dokonuje się także ponownie przez spowiedź świętą, o ile wcześniej z jakichś powodów naruszyliśmy przykazania Boże, kościelne, trwamy w grzechach ciężkich. Musimy być uwolnieni z grzechów, a najlepiej jeszcze ze skutków grzechów, abyśmy podobali się Panu Bogu i aby nasze modlitwy przynosiły owoc. Z kolei w 14 rozdziale Ewangelii Świętego Jana spotkamy słowa następujące, słowa Pana Jezusa. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy. Drodzy, to ważne, abyśmy tych słów nie lekceważyli. To oznacza, że podobamy się Bogu tylko wtedy, kiedy żyjemy według 10 przykazań Bożych. I tylko wtedy mamy gwarancję, że Duch Święty, którego Pan Jezus nam obiecuje, przychodzi i On jest sprawcą całego życia duchowego w nas. Jest w nas życie łaski, życie Boże.
I dlatego tak ważne jest, żeby trwać w łasce Chrztu Świętego, nie pozwalać sobie na grzechy, nawet na lekkie grzechy, nie lekceważmy tego, i aby trwać w tej przyjaźni, bo wtedy nasze modlitwy dopiero będą skuteczne. To właśnie chce nam powiedzieć Pan Jezus w Ewangelii Świętego Jana. Drodzy, jak można pokonać naszą rutynę? Jak można pokonać pewnego rodzaju niewiedzę religijną, z którą się spotykam często w konfesjonale? Jak można powrócić szczęśliwie do łaski uświęcającej? Na pewno przez dobrze przygotowaną spowiedź świętą. Na co należałoby zwrócić uwagę, przygotowując się do dobrej spowiedzi świętej? Myślę na kilka rzeczy. Nie wystarczy tylko zwykła modlitwa, dobre przygotowanie się do sakramentu spowiedzi świętej. Potrzebne jest bardzo świadome pragnienie powrotu do Pana Boga. Ja muszę postawić sobie pytanie, przygotowując się do spowiedzi świętej, czy ja chcę żyć w pełni, w przyjaźni z Panem Jezusem? Czy ja chcę swojego nawrócenia? Czy ja pragnę naprawdę do końca gorliwie żyć według łaski Chrztu Świętego? Czy naprawdę chcę dobrze poznać i żyć według Bożych przykazań oraz przykazań kościelnych? Czy pragnę pracować nad swoimi słabościami? Czy pragnę żyć według Ewangelii Świętej? To jest podstawowe pytanie, które trzeba sobie postawić w przygotowaniu tak zwanej dobrej, wolę użyć słowa ważnej spowiedzi świętej. Otóż wydaje mi się, że to pytanie ustawia naszą wolę w kierunku takiego zdecydowania, postawa zdecydowana na Jezusa, zorientowana na życie Boże zawsze i wszędzie, w każdych okolicznościach życia. Tego potrzeba. Powiem tak, jeśli sobie tego pytania nie chcemy stawiać jako pytania przygotowującego nas do dobrego rachunku sumienia, to można powiedzieć tak prostym językiem młodzieżowym, że prawdopodobnie to będzie kolejna spowiedź świętokradzka albo będzie w jakiś sposób niepełna, bo nasza postawa jest nieszczera wobec Pana Boga. Pamiętajmy, to jest ważne dla ważnej spowiedzi świętej, gdzie ma być powrót do łaski święcającej, do działania Ducha Świętego w moim duchu, w moim ciele, ponieważ ja mam stać się świątynią Ducha Świętego na powrót.
To jest pierwsze, co trzeba zrobić. Postawić sobie pytanie, czy ja chcę iść w moim życiu z Jezusem, ale nie według mojego wyobrażenia, ale według tego, co On mi głosi przez 10 przykazań Bożych, przez Święty Kościół katolicki w 5 przykazaniach kościelnych, co mi Pan Bóg mówi przez słowa Ewangelii Świętej, czy ja naprawdę chcę tej Ewangelii słuchać i według niej postępować. To ma zasadnicze znaczenie dla dobrego rachunku sumienia. To jest pierwsze, nad czym trzeba się pochylić. Drugie, trzeba prosić Pana Boga o tą łaskę nawrócenia dla siebie, bo to jest łaska. To nie jest tylko sprawa intelektu, sprawa woli, ale sprawa też łaski. Nie tylko spowiedź święta jest łaską, nie tylko moje życie w Kościele Świętym Katolickim jest łaską, ale łaską jest to wszystko, co od Pana Boga otrzymuję, a więc także łaska dobrego rachunku sumienia, łaska dobrego, mądrego, szczęśliwego życia. To wszystko jest darem Bożym. To jest ważne, aby sobie zdać sprawę, zanim podejmę wysiłek dobrej spowiedzi świętej. Wreszcie, o co powinniśmy prosić Pana Boga przed spowiedzią świętą jeszcze? Na pewno dwie rzeczy, których potrzeba. Pierwsze o pokorę, a drugie o dobry rachunek sumienia. No pewnie trzeba dodać o żal za grzechy, ale o pokorę rzadko kiedy prosimy. Natomiast trzeba, bo pokora to nie jest uległość, tylko pokora w języku religijnym oznacza postawienie wyżej niż samego siebie, niż swoją myśl, swoją wolę, myśl i wolę mojego Zbawiciela. Czyli liczenie się z Jego mądrością, z Jego miłością, z Jego miłosierdziem bardziej niż to wszystko, co sam jestem w stanie sobie okazać i postawić na pierwszym miejscu najpierw to, co Bóg mówi do mnie przez Pismo Święte, przez katechizm, przez Święty Kościół katolicki. To jest warunek podstawowy dobrego powrotu do pełnego życia w przyjaźni z Panem Bogiem. I zalecałbym tutaj modlitwę o pokorę, tak rozumianą, potem o dobry rachunek sumienia. Tu trzeba naprawdę być szczerym sercem otwartym, nie tylko intelektem, ale wolą, pragnąć, poznać siebie samego, poznać siebie tak, jak Bóg na mnie patrzy. I dlatego nie wystarczy automatycznie odmówiona modlitwa do Ducha Świętego, czy do Matki Bożej, czy jakakolwiek inna modlitwa o dobrą spowiedź po prostu. Tylko nie chodzi o formalne podejście, takie prawnicze, legalne, tylko chodzi o to, żebym ja sobie zdał sprawę, czy naprawdę ja chcę poznać wszystkie swoje grzechy. Czy chcę rozumieć, w jaki sposób niszczę samego siebie, niszczę przyjaźń z Panem Bogiem i w jaki sposób też niszczę przyjaźń z drugim człowiekiem.
W jakich dziedzinach mojego życia i w jaki sposób poprzez moje myśli, słowa, czyny, zaniedbania niszczę życie Boże w sobie, niszczę życie łaski uświęcającej, oddalam się od Pana Boga, wchodzę w przestrzeń, w której działa zły duch. I wreszcie ten rachunek sumienia połączony ma być z żalem za grzechy. To znaczy nie chodzi to o uczucia, że coś lubię, nie lubię, coś robi na mnie wrażenie emocjonalne jako bardzo złą rzecz, ale chodzi o to, żebym ja uświadomił sobie z punktu widzenia tych pokrzywdzonych, co wyrządziłem. Nie mam patrzeć ze swojego punktu widzenia, co mi się wydaje, że jest problemem, tylko mam patrzeć przez to lustro, przez ten pryzmat przykazań Bożych 10, 5 przykazań kościelnych, 7 grzechów głównych, najlepiej jeszcze 7 uczynków miłosierdzia względem duszy i 7 uczynków miłosierdzia względem ciała. I dopiero to jest takie poważne przygotowanie do spowiedzi świętej. Ale jeszcze raz muszę oceniać nie ze swego punktu widzenia problem grzechowy, wagę grzechu, ale oceniam go z punktu widzenia tych, których skrzywdziłem. To znaczy, co faktycznie uczyniłem złego dla nich. Chodzi o ruszenie wyobraźnią. Chodzi o to, co nazywamy też empatią, a więc umiejętność postawienia się w sytuacji osoby, którą mogłem w jakikolwiek sposób skrzywdzić. To jest bardzo ważne, bo już w tym momencie deklaruję powrót do miłości bliźniego. Powrót do miłosierdzia, którego też przecież pragnę od Pana Jezusa dla siebie. I jeszcze innym elementem ważnym w przygotowaniu do spowiedzi świętej jest postawienie sobie wielu pytań do poszczególnych przykazań Bożych, kościelnych i tych pozostałych sugestii katechizmowych. Ważne, żeby mieć taki materiał, który mi pomoże przygotować ważną spowiedź świętą. I potrzebny jest czas, czasami potrzebna jest kartka papieru, długopis, ale to jeszcze nie wystarczy. Potrzebna jest jeszcze modlitwa wynagradzająca za grzechy. Czasami potrzebny jest egzorcyzm i modlitwa do świętego Michała Archanioła o tą łaskę w przygotowaniu spowiedzi świętej. Potrzebna jest modlitwa zadośćuczynienia za grzechy. Nie trzeba tego odkładać już po spowiedzi świętej. Zauważyłem ze swojej praktyki jako spowiednik, że jeżeli ktoś przed spowiedzią świętą już naprawił krzywdy wyrządzone, starał się przynajmniej przed Panem Bogiem, przed drugim człowiekiem, naprawić to, co zepsuł, co zniszczył przez swoje słowo, złe postępowanie, czyny, jeśli starał się także obficie Panu Bogu wynagrodzić, i spowiedź jest wtedy bardzo dobra, i ta łaska jest zdecydowanie lepsza na samą spowiedź świętą, na przygotowanie do spowiedzi świętej, ale i człowiek odchodzi od konfesjonału Uszczęśliwiony, napełniony pokojem, nierzadko uzdrowiony duchowo, umocniony jeszcze różnymi łaskami uczynkowymi, które Pan Bóg daje, abyśmy mieli siłę do wytrwania w dobrym, do życia zgodnie z nauczaniem Bożym. I dlatego ku temu trzeba nam zmierzać. Można postawić teraz pytanie, jaką miarą wynagrodzić krzywdy wyrządzone? Jaką miarą wynagrodzić Panu Bogu, jaką miarą wynagrodzić osobom, których skrzywdziliśmy? Gdy chodzi o Pana Boga, myślę miarą miłości. Nasza modlitwa nie powinna być tylko intelektualnym odniesieniem się do Pana Boga, jakimś poczuciem ogólnej sprawiedliwości, ale powinniśmy mieć świadomość, że zepsuliśmy, odrzuciliśmy przez wybór grzechowy miłość Pana Boga, że odrzuciliśmy Jego miłosierdzie, że odrzuciliśmy, jeśli mówimy o grzechu ciężkim, po prostu chrzest święty, to co Pan Bóg nam dał, nowe życie w Bogu. Odrzuciliśmy, wzgardziliśmy. I dlatego ta miara zawsze powinna być obfita. Drodzy, to nie chodzi o to, żeby spowiednik zadał dużo pokuty, tylko powinniśmy sami, wierząc w Boże miłosierdzie, ale tak chociaż pójść na te pół godziny do świątyni na adorację Świętego Sakramentu, a jeszcze dołożyć koronkę do Bożego Miłosierdzia, a jeszcze zamówić mszę świętą wynagradzającą za grzechy, a może jedną, może trzy. To zależy, ile tych grzechów było, jaki czas trwaliśmy w stanie grzechu ciężkiego. Wydaje się, że Bóg oczekuje od nas, byśmy to robili w duchu miłości i w duchu głębokiego zrozumienia, że sami krzywdzimy się bardzo mocno i niszczymy w sobie życie dziecka Bożego, niszczymy w sobie to, co Jezus wypracował przez swoje ziemskie życie i przez mękę na krzyżu swoim ogromnym cierpieniem. Dobrze jest w takim razie w ramach przygotowania do spowiedzi świętej pójść i odmówić w kościele drogę krzyżową. Jeśli z jakichś powodów nie możemy iść do kościoła, warto uczynić to w domu, ale właśnie w duchu takiej głębokiej ekspiacji sercem. I więcej tego serca miłości w tę modlitwę włożymy, tym bardziej spodobamy się Panu Bogu. Jeszcze raz powtórzę, nie chodzi o intelektualne podejście. Chodzi o miarę serca, chodzi o świadomość. Zniszczyłem sobie życie Boże. Pozwoliłem, żeby Jezus poszedł po raz kolejny na krzyż. Byłem tu obojętny. Nie interesuje mnie Jego cierpienie, wylana krew. Nie interesuje mnie, jak bardzo cierpiał fizycznie, duchowo, jak bardzo był samotny. Nie interesuje mnie, jak bardzo starał się o moje zbawienie dla mnie, dając mi chrzest święty. I dlatego chcę wynagrodzić Panu Bogu przede wszystkim za moją obojętność, pasywność, za to, że moje życie nie jest odpowiedzią Panu Bogu na Jego miłość. I dlatego też mówię tutaj o jakiejś mierze miłości, żeby Bogu odpowiedzieć jakąś miarą miłości. Czasami dobrze jest też złożyć jałmużnę na jakiś dobry cel, ponieważ Pismo Święte mówi, że jałmużna gładzi wiele grzechów. I dlatego też warto pomyśleć, nie chodzi o jałmużnę jako 2 złote na tacę, czy jałmużnę taką 10 złotych na biednego, który stoi pod kościołem. To nie chodzi o to, tu chodzi o taką jałmużnę, która będzie obfita. Nie bójmy się obfitej jałmużny. Przypomnijmy sobie Ewangelię Świętego Mateusza z Środy Popielcowej, gdy Pan Jezus mówi o tym, że metodą na grzech jest modlitwa, post i jałmużna. Cóż możemy dać Panu Bogu za niebo? Co możemy dać za łaskę uświęcającą? Jak możemy zapłacić w sensie czynów, działań, ludzkiej aktywności? Niczym nie możemy. Nie mamy takiej możliwości. To wszystko jest darem wielkiego Bożego miłosierdzia. Dlatego trzeba, byśmy uświadomili sobie, że Pan Jezus zapłacił za to miłosierdzie dla każdego z nas ogromną cenę. I dlatego On ma prawo oczekiwać aktu miłości od nas w momencie, kiedy czegokolwiek od Niego chcemy. A tym bardziej, jeśli pragniemy wrócić do pełnej przyjaźni przez łaskę uświęcającą z jedynym Zbawicielem człowieka i ludzkości, Jezusem Chrystusem. Na spowiedź świętą do świątyni nie powinniśmy przychodzić tak od razu z marszu, trochę jak do sklepu, gdy wchodzimy do kościoła, patrzymy, gdzie jest konfesjonał, gdzie nie ma kolejki, gdzie ksiądz jest sam, gdzie się w pewnym sensie może nudzi albo się modli. Powinniśmy spokojnie pójść do ławki kościelnej, mimo że przygotowanie zrobiliśmy w domu, ale jeszcze tak prosić Pana Boga o takie wewnętrzne wyciszenie, taką dyspozycję serca. Powinniśmy także przed spowiedzią świętą prosić za kapłana o łaskę Ducha Świętego, żeby przez niego Pan Bóg zadziałał dla nas, aby przez jego usta Bóg wypowiedział słowo pocieszenia, słowo umocnienia, ale także jakąś wskazówkę potrzebną nam do życia i trwania w łasce uświęcającej, aby oddalić od nas jakąś możliwość łatwego upadku ponownego, powrotu do grzechu. To jest bardzo ważne. Ludzie często nie proszą Pana Boga o łaskę dla kapłana, a trzeba o nią poprosić. Prosić o to, żeby ten kapłan był skupiony, bo może być zmęczony tego dnia i żeby on był skupiony na mnie, na moich problemach, żeby miał siły. Przecież nie wiem, ilu wcześniej spowiadał. Może już jest po godzinie spowiedzi, a może miał dzisiaj dużo problemów na katechezie z młodzieżą i był 7 godzin w szkole, gdzie jest gwar, gdzie jest hałas, gdzie znowu ktoś atakował Kościół Święty, gdzie kapłan musiał odpowiadać na argumenty młodzieży, czasami rozmawiać indywidualnie z różnymi osobami i to było pewnie dla niego męczące.
Proszę wziąć pod uwagę ten czynnik ludzki. Kapłan jest człowiekiem, przez którego Bóg objawia i pragnie objawiać swoją miłość i miłosierdzie. Dlatego trzeba kapłanów omadlać, zanim idziemy do spowiedzi świętej. Nie miejmy pretensji do kapłana jako do człowieka, że no byłem u spowiedzi świętej ostatnio, ale kapłan mi nie zwrócił uwagi na mój grzech, dopiero teraz sobie o tym przypomniałem. No ale najczęściej nie modlimy się za kapłanów i tak bardzo traktujemy to automatycznie, że kapłan to już musi mieć. Drodzy, jeśli kapłan nie uklęknie na kolana, nie poprosi Pana Boga, on też nie dostanie. Patrz przykład każdy papież. Patrz przykład biskup w twojej diecezji, kiedy przyjeżdża do twojej parafii na wizytację, czy przychodzi do kościoła mszę świętą, co robi najpierw? Idzie do ołtarza, klęka. Co robi kapłan, zanim wyjdzie do ołtarza? Klęka w zakrystii, modli się, przygotowuje się do spowiedzi świętej, przygotowuje się do mszy świętej. Bywa, że czyni to w domu już wcześniej, że w ciągu dnia czyni to przygotowanie. Można czasami tak. Dlatego to jest ważne, abyśmy przed podejściem do sakramentu Bożego Miłosierdzia uświadomili sobie, że jeśli chcemy dużo otrzymać w tym sakramencie, trzeba też łaski, trzeba o nią prosić i dla siebie, i dla kapłana, żeby Duch Święty napełnił kapłana, żeby przez niego ten Pan Bóg powiedział nam to, co nam będzie potrzebne w tej spowiedzi świętej, żeby nawet kapłan postawił nam pewne pytania pomocnicze, aby nam pomógł w tej spowiedzi świętej. Pamiętajmy raz jeszcze, to wszystko jest łaską Bożą. Jeśli o nią prosimy, otrzymamy. Jeśli podchodzimy do spowiedzi świętej tak jak w sklepie do zakupów, bierzemy z półki dany towar, który nam się należy, bo przecież zapłacimy za to w jakiś sposób, to może być tak, że nie otrzymamy i odejdziemy niezadowoleni ze spowiedzi świętej. Może czując, że jest łaska rozgrzeszenia, ale bez pokoju w sercu, bez uzdrowienia, a może nawet jeszcze w stanie grzechu ciężkiego, ponieważ znowu ta spowiedź była tak powierzchownie przygotowana. I pamiętajmy jeszcze o potrzebie podziękowania po spowiedzi świętej i kapłanowi, a kiedy już odejdziemy od spowiedzi świętej, także Panu Bogu, bo bez Niego nic nie otrzymamy. Trzeba chwilkę się zatrzymać, niekoniecznie od razu odmawiać pokutę, którą kapłan zada, ale tak najpierw podziękować Panu Bogu za okazane nam miłosierdzie. To się Panu Bogu godzi. Podziękować szczerym sercem, nie tak szybko, ale ze spokojem. Popatrzeć sobie na Najświętszy Sakrament, podziękować Panu Jezusowi, spojrzeć sobie na krzyż w kościele, w myślach ten krzyż ucałować, I podziękować za okazane miłosierdzie, za mękę na krzyżu. Dzięki tej męce otrzymujemy to wszystko. I dopiero spokojnie przystąpić do odmówienia pokuty. I co ważne, starajmy się tej pokuty dać siebie więcej, znowu miarą miłości, ponieważ nigdy nie jesteśmy w stanie doskonale jako ludzie naprawić krzywdy wyrządzonej, ani Panu Bogu za zniszczone łaski Boże wcześniej otrzymane, ani nie jesteśmy w stanie też często wynagrodzić ludziom, których skrzywdziliśmy naszym słowem. Zranienia, które czynimy naszymi słowami, zachowaniami, bywają bardzo głębokie i czasami trzeba też ufnej modlitwy i obfitego zadośćuczynienia, czasami też świadomej prośby do Pana Boga, a może zamówienia mszy świętej jeszcze, mimo że kapłan o tym nie wspomniał, o Boże błogosławieństwo dla osób, które skrzywdziłem, o naprawienie spraw, które zostały przeze mnie zaniedbane, czy też zlekceważone w moim życiu małżeńskim, rodzinnym lub też to w stosunku do innych osób, na przykład pracowników w miejscu pracy, czy też innych przypadkowo poznanych przeze mnie osób. To jest ważne. Niech nie brakuje takiej szczerej miary zadośćuczynienia. Niech to będzie czynione sercem, z miłości, a nie tylko dlatego, że kapłan zadał nam pewne zadanie, takie do odrobienia. Czasami tak to traktujemy. Takie zadanko, prawda, odrobię dziesiątkę różańca, może jeszcze litanię do Matki Bożej i już uważam, wszystko jest w porządku. Zamknąłem już spowiedź świętą. Nie, drodzy. Ja raczej wchodzę w nowy etap mego życia i jeśli ten etap nie będzie rozpoczęty w duchu miłości do Boga, bliźniego i samego siebie jako stworzenia Bożego, to tak naprawdę niczego z tej nauki nie zrozumiałem i nic nie wyniosłem z tego, że przed chwilą Pan Bóg okazał mi swoje miłosierdzie. Tu musi być potwierdzenie podejścia od kraty konfesjonału. Tak, pragnę, czynię mocne postanowienie poprawy i idę z życiem z Chrystusem w każdej sprawie, w każdej sprawie, w każdej dziedzinie mojego życia, w każdej. I proszę Pana Boga jeszcze o gorliwość w życiu Bożym. To też jest łaska. O gorliwość i konsekwencje. Proszę o łaskę pracy nad sobą. Proszę o łaskę unikania okazji do grzechu. To wszystko jest ważne. Czasami trzeba prosić przez kilka dni, a czasami wiele tygodni. Choćby w jednym, w dwóch, trzech zdaniach. Albo zawziąć się, otworzyć sobie litanię do krwi Chrystusa, zdeklarować się: Panie Jezu, kapłan nie zadał mi wielkiej pokuty, ale ja, oprócz wynagrodzenia za grzechy, jeszcze pragnę modlić się o gorliwość dla siebie, o tą Twoją moc, abyś Ty mnie wsparł Twoją mocą Żebym ja nie poddawał się lekkomyślnie grzechowi. Chcę prosić Cię o mądrość, żebyś dał mi światło, abyś dał mi rozeznanie duchów, co jest ducha Bożego przede mną w moim życiu, a co jest ducha złego, abym omijał te wszystkie ścieżki mego życia, które będą mnie wprowadzać z powrotem w życie grzechowe. Bardzo Cię proszę, Panie Boże, pobłogosław mi mocno, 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 jak najmocniej. Chcę mieć dużo łaski Twojej, żebyś mi pokazał drogę przez życie bezpieczną, żebym miał siłę do zmagania się z pokusami i słabościami. Tak, drodzy, trzeba nam tej zawziętości, upartości. Podobnie jak to mówi święty Paweł. W dobrych zawodach wystąpiłem, wiary ustrzegłem, a na koniec ostał mi się wieniec sprawiedliwości.